Hej, cześć, witajcie moi kochani, z tej strony Radek, witam was bardzo serdecznie w kolejnym 17 odcinku zagrajmy w Stainless Steel Total War. Część Europy już zajęta, ale atakują nas od pleców. Czas pokonać Królestwo Aragonii, a przynajmniej odeprzeć je na sam początek. Mamy dużo oddziałów dystansowych, mamy dużo piechoty, mamy mało kawalerii, on ma bardzo dużo kawalerii, on powinien tutaj...
We have the dogs now!
Jezu, jak to jest głośno, ja to muszę zaraz ściszyć.
Attack!
Będzie trzeba po prostu coś wykombinować, bo inaczej kiepsko, kiepsko. Ale myślę, że właśnie trzeba wykorzystać tą piechotę. To, że on ma tej kawalerii od cholery i nie zrobimy tego błędu, który zawsze potrafiłem robić, czyli że stawiamy masę jednostek przy bramie, co jest błędem. O, już można grać. Bardzo, bardzo dobrze. Okej, więc teraz tak. Zastanawiałem się, czy nie dać kuszników w ogóle. Zobaczmy, jakie oni mają atak. 3. Kusznicy mają atak 6. Dajmy kuszników. Łucznicy sami w sobie i tak mają duży zasięg. Kusznicy mają ten zasięg niski dość. Nic tu nie zmieszczę, trochę lipa. Was nie chcę tutaj dać. Kuszników. Zdecydowanie kuszników trzeba tutaj rozłożyć. Tutaj damy łuczników. Jeszcze gdzieś tutaj tych kuszników. Oni mogą kilka nawet tych tak naprawdę linii tworzyć. To nie jest żaden problem. Myślę, że dadzą sobie radę. Po prostu, żeby byli i walczyli. Dobra, teraz łucznicy, których oczywiście będę chciał strasznie wykorzystać. O, coś mi przycinasz się, gro. Takie mam wrażenie przynajmniej. Mam nadzieję, że złudne. Tych włóczników na razie sobie rozstawmy tutaj po prostu, żeby byli. Mieczników też tu. Mamy raz, dwa, trzy, cztery. To jest rozstawione. Trzy oddziały łuczników. Raz, dwa. Tu jest trzeci właśnie. Niepotrzebnie on tam jest. Wstawimy go tutaj. On powinien sobie świetnie dawać radę. W tym miejscu. O, tutaj. Dokładnie w ten sposób. Oni mają bardzo duży zasięg, więc... No dziwne spadki FPS-u są tragiczne wręcz. Może highest damy? Jeszcze na najwyższe. To nie powinien być problem. Ewentualnie...
Dobra, nie wiem. Nieważne, nie przejmujmy się teraz tym po prostu. To jest problem nagrywania Mirilisem, kurde. Nie lubię go za to, tego programu. Czy jest druga brama? Nie ma drugiej bramy. Trochę problem mamy. Wow, ale rymy. Cudownie. W ogóle miasto jest troszeczkę małe. Ale jakoś to przetrwamy. Dobra, startujemy bitwę i oczywiście wchodzimy jak najszybciej. Ci kusznicy no powinni mieć już zasięg. Nie wiem, zobaczcie, że zaskakująco często w tej chwili jest jakiś spadek FPS-ów. Coś to jest ewidentnie, kurczę, nie tak. Dobra, na razie dajmy sobie pauzę. Was już tam bardzo szybciutko. I teraz tak. Oczywiście, że atak jest potrzebny na te jednostki. Jest sfokusowany na te jednostki, jest potrzebny bardzo. Załatwmy to, co załatwić trzeba było. I tak. Jeden oddział piechoty tu. Mam ogólnie 4. Drugi oddział tu. Trzeci, czwarty oddział tu. Na razie w ten sposób. Jeden oddział tu. Drugi oddział tu. Trzeci oddział tu. Nic więcej na razie nie potrzebuję. Gdzie ta piechota jest? Tu są te dwa oddziały. Te dwa oddziały niech po prostu przejdą sobie tutaj. Co do kawalerii, to naprawdę nie mam pojęcia, co z nimi zrobić na razie, więc musimy ich zostawić tak, jak są. Wiecie co, poczekajcie. Ja spauzuję, ja po prostu zmienię program nagrywania, bo tutaj troszeczkę jest po prostu już przegięcie moim zdaniem. I zaraz do was wracam. Okej, ludziska, wracamy. To już powinno być troszeczkę lepiej. A, jest jeszcze jeden problem. A propos dźwięku, ale to już sobie zwiększymy w takim razie tutaj. Jak możecie zauważyć, że troszeczkę jest mniej FPS-ów ogólnie, bo tutaj chyba jest jakiś limit, tak mi się wydaje. Czemu wy nie strzelacie? Ci kusznicy mają jakieś bugi. No to nic nie daje, że ci kusznicy tu są rozstawieni. Dobra, schodzić z tych murów, bo nam wchodzą za to wrogowie już.
Nie no, zobaczcie, to jest w ogóle nie tak, jak powinno być. Ci kusznicy nie robią dokładnie nic. Łucznicy też nie robią nic. Jest jakiś bug po prostu. Ta mapa jest jakaś zbugowana. Ale mnie to wcale absolutnie nie dziwi. Wracamy, znaczy wracamy, no tak, wracamy łucznikami tutaj po prostu. Mieli się wycofać. Niech to robią. Uciekajcie, nie walczcie. No właśnie, wycofać się po prostu i tyle. No halo, wszyscy mają się wycofać. Nienawidzę oblężeń w ogóle tego typu zabawy w Medievalu jest tragicznie zrobione po prostu to. Wszelkiego rodzaju oblężenia i tego typu rzeczy, naprawdę. Jeśli nie lubicie czegoś takiego, znaczy jeżeli nie lubicie właśnie takiego jakiegoś, nie wiem, zbugowanego, bezsensownego obrazu gry, to ja wam radzę po prostu, żebyście nie grali bitew. Znaczy no trzeba czasami, ale jeśli tylko możecie, to tego nie róbcie. Bo jest dramat po prostu, a nie gra. Niestety. To oczywiście brama, to już jakieś uszkodzenia, 50 coś procent i tak dalej, i tak dalej. Właśnie, czemu wy nie strzelacie do nich po prostu? Powinni mieć na nich idealny cel tak naprawdę. A oni sobie no, robią pewnego rodzaju jaja po prostu, czy się tak wyrażę. O, i tutaj na przykład atak. Ci żołnierze niech się zajmą tymi. Powinni sobie po prostu z nimi bardzo gładko poradzić. Ewentualnie jeszcze cofniemy ich. Dobra, i dajmy teraz może te podstawowe jednostki tutaj. No nie wątpię, 7% w końcu przeciwników uległo naszej potędze. Dobra.
Dobra, generał niech tutaj wykona jakąś ofensywną szarżę. To włócznicy, ja wiem i tak dalej, ale chyba nie powinienem przegrać tego, tak mi się wydaje. Ale już co? Już przyszli nasi włócznicy. Już się nimi powinni zająć, jest okej. Tutaj wygrywamy, rzecz jasna. O! Ja tego w ogóle nie zobaczyłem. Zobacz, o Jezu, zobaczcie, co się stało, jak wylali się na nas po prostu. Tragedia. Masakra, naprawdę tego nie zobaczyłem nawet. Kiedy to się stało. Tutaj cały czas jest tyle samo, ta sama ich liczba. No ta bitwa wygląda po prostu fatalnie, naprawdę. To też powinniśmy sobie dać bez problemu radę. W ogóle powinniśmy tą kawalerię uruchomić, bo to jest troszkę dramat, że my jej w ogóle nie mamy w ogóle nawet co z nią zrobić. Te wszystkie jednostki tutaj na środek, naprawdę. Brak możliwości uciekania. Naprawdę, no strzelać do nich to jest teraz, są teraz takie piękne cele, że nie widzę w ogóle innej opcji, jak po prostu zmiażdżenie ich tutaj. Dobra, kawaleria niech sobie leci tam. Generał niech podejdzie bliżej. Wy tutaj też oczywiście, ja myślę, że to jest... Ja nawet nie muszę mówić, tak mi się wydaje, że tam coś powinno się zacząć dziać. Tutaj jego kawaleria właśnie nas zaatakowała, ona nie daje sobie rady, przynajmniej nie powinna i faktycznie ona przegrywa z nami, no to jest chociaż tyle dobrego. Ja wiem, że troszeczkę kawalerii poświęcę w tej bitwie, ja to jestem absolutnie tego, znaczy święcie przekonany, ja wiem o tym, tak? Jestem świadomy tego, co się stanie. Ale zobaczcie, no tutaj też jakąś zaciętą walkę prowadzą. Dobra, atakujmy tam. Tych na razie nie uwalniamy. No gdzie wy?
If we continue like this, we will smash the enemy.
Dobra, i rzucamy teraz też piechotę.
Ja po prostu sobie nie wyobrażam, że tam nie będzie rzezi, nie? Dzięki naszym łucznikom oczywiście. Tam wygrywamy. No tutaj no dobrze zastosowałem jeszcze ten motyw właśnie. Właśnie wykorzystałem ten motyw tej blokowania przejść. Dzięki temu jego kawaleria tak naprawdę się rozbija o nas. A ci łucznicy czemu nie strzelają? Tak samo ci kusznicy. To jest oczywista sprawa moim zdaniem, że tam ma po prostu być właśnie największy ostrzał. Ci niby tutaj uciekają, ale dobra, walić tych, co uciekają. Przebijcie się przez ten oddział. W ogóle tą kawalerię to chciałbym tutaj dać. Niech ona się przebija, niech ona tam walczy. O, tu jest coś się udało w końcu, widzę. W takim razie, no... Panowie, atakujemy. Ja wiem, że tutaj troszeczkę jest takie rzucanie wszystkich tak nawet na ślepo, bym powiedział. Że to przez jednostki i tak dalej własne, ale to są jednak oddziały, które mogą walczyć. Wręcz, a to jest dla mnie ważne. A ten ostrzał to jest naprawdę bardzo, bardzo,
The enemy is badly blooded. They have lost half.
bardzo, bardzo ważne. Gdzieś tutaj o Jezus, przebili się do generała chyba.
Our men are winning the battle. If we continue like this, we will smash the enemy.
Totalnie niekorzystna sytuacja to była w tej chwili, że... Nie, nawet nie ma sensu jakby utrzymywać tego, znaczy utrzymywać. Nie ma sensu starać się tego bronić czy coś takiego, absolutnie nie na tym rzecz polega. A wy się wycofać i tutaj wszyscy. Walić tamtych, bo tam ci uciekają. Tutaj wesprzeć tych tutaj po prostu. No właśnie, bo tam to źle wygląda. W tym miejscu wygląda to już jakoś lepiej. No tak, tych panów z Modessy właśnie trzeba wziąć jakby w dwa ognie, coś takiego. Ten generał jest, broni się. Tak trzymać. Ta milicja, dobra, dajcie pod ostrzał tamtych. Naprawdę, tutaj wszyscy tych panów z Modessy. Czy jakoś tak oni się nazywają. Oj, cofać się.
No to jest bardzo potężny przeciwnik niestety. Potężny w tej kwestii, że naprawdę no sprawiać trudność będzie, to jest pewne. Gdzie jest ta piechota? O, tutaj jest ta piechota. Zobaczcie, jaki tu jest chaos po prostu. No trup ściele się gęsto, jak to się tak ładnie się mówi. Tutaj, raz, dwa. Dokładnie, ja wiem, że tutaj, kurczę, ogromne straty będziemy mieli. I w ogóle, ale nie wyobrażam sobie w ogóle zupełnie niczego innego sobie w ogóle nie wyobrażam, jak tutaj zwycięstwo. O, straż przyboczna generała, to jest ciekawe. Budynek przechwycony, stracony, etc. To jest co chwila zapewne to samo. O matka, proszę, proszę. W ogóle tych kuszników w ogóle sobie wycofajmy w taki sposób, żeby się ustawili.
Our men are winning the battle. If we continue like this, we will smash the enemy.
Tak samo was. Chcę po prostu was ustawić, żebyście stali w jednym miejscu. Nikt was teraz nie powinien tutaj atakować.
Grâce à Dieu, our men have slain the enemy general.
Właśnie, generał przeciwnika nie żyje. To już jest kolejny bardzo duży plus. Ale kurczę, no i tak bardzo ja dużo straciłem jednostek. W praktyce 50% armii. A, i ta moja kawaleria oczywiście. No to tak, w pościg tam za nimi wszystkimi. Nie wyobrażam sobie w ogóle czegoś innego. O, pięknie. Przegrali. O, a raczej my wygraliśmy, ale to mniejsza z tym, jak to oceniamy. Ponieważ to i tak nie jest wynik jakiś tam godny podziwu niestety. Trzeba ich wybić, rzecz jasna, ale najważniejsze jest w ogóle sam fakt, że wygraliśmy, tak? Nic więcej, naprawdę, nic więcej nas nie powinno tutaj interesować. Ci włócznicy powinni ich wybić tak najszybciej, nie? Właśnie. No zbugowali się, ale to jest Medieval po prostu. No, Medieval się bardzo często buguje, ale zobaczcie, że tak naprawdę te jednostki pokazały klasę T i właśnie po prostu jednostki do walki w zwarciu. I tyle. Naprawdę pokazały klasę. Łucznicy, kusznicy też na pewno dużo im zawdzięczamy. Niemniej jednak, no, nie wygląda najlepiej ich praca, że się tak wyrażę.
Naprawdę, zobaczcie, się tak na tyle się zbugowali, że nie wiedzą tak naprawdę, jak zabić te jednostki. Podejdźcie po prostu tutaj, oni powinni ich zabijać z samego faktu, w samym momencie, kiedy podchodzą. A spróbujcie wejść na mur. Będziecie przechodzić koło nich czy coś takiego? Właśnie, o, odblokowali ich w tej chwili, co? No właśnie, no i do wybicia, pięknie. Strasznie duże po prostu straty ponieśliśmy, okropnie. A tam jakiś jeden oddział ucieka, widzę. Dobra, koniec bitwy. 900 za 1600, okej, ale dużo łuczników nam przetrwało i tego typu oddziałów dystansowych, one są oczywiście fajne do obrony i tak dalej, się wydaje. Ale nie wygląda to akurat najlepiej. <clears throat> Aragonia postanowiła się wycofać i zrobiła nawet, nawet dobrze, muszę przyznać. Bo ja tu już lecę ze wsparciem. No i Tuluza, sam fakt, że Tuluza się obroniła, to jest duży, duży plus. Okej. W Tuluzie łączymy jednostki, bo ja nie potrzebuję tak jakby niczego więcej w ten sposób. Ja tą kawalerię to mogę sobie w ogóle już odpuścić. No tak, wolę jeden kolejny oddział niż tam po prostu dotrenować tych kilkunastu ludzi. No przetrenować mogę chociażby tych kuszników, ile ich mam? Raz, dwa, trzy, cztery i trzy. 7 oddziałów. Chyba jednak ja sobie z nich zrezygnuję. Już tak naprawdę lepsi są... Naprawdę, już lepsze są inne oddziały. Lepiej mieć kilka innych oddziałów przetrenowanych niż tych. Tu mamy tą konnicę do rozwiązania, bo jest cholernie droga. 3 oddziały konnicy, 4 oddziały konnicy. Dużo konnicy teraz mamy tutaj w tej armii. No proszę, i się nawet nie mieszczą w garnizonie. No nic. Wszystkich możemy przekazać. Generała puścimy sobie osobno tędy. On się przedostanie do Bordeaux. To jest jego zadanie ogólnie. Żeby się przedostać do Bordeaux, będziemy formować w takim razie siły i spróbujemy im wydać walną bitwę. Żeby rozbić im tę armię i po prostu spróbować ewentualnie zaatakować jakiś ich fort. Skoro sami wypowiedzieli nam wojnę, no to my nie możemy pozostać im, jakby to powiedzieć, dłużni. Tą kawalerię sobie przetrenujemy, w ogóle wszystkich sobie damy tutaj do kolejki przetrenowywania.
No tutaj akurat armia wygląda tak solidnie, tak? No może nie jakoś tak coś innego, znaczy nie to, żeby jakoś jeszcze tam super, super, w ogóle nie wiadomo co, ale wygląda po prostu solidnie. No w tym miejscu mam strasznie dużo tych kuszników i tutaj trochę łuczników, trochę słabo to mam z kawalerią i tak dalej, ale cóż, nic nie poradzę. A tutaj pan oczywiście stwierdził, że a dobra, zaatakuje mnie, znaczy, że będzie mnie oblegał. Co oczywiście mi się bardzo nie podoba. Jakaś kawaleria kupiecka to by mi się przydało na przykład, muszę przyznać. Z kolei, skoro i tak mam być ekskomunikowany, to posłuchajcie, nie ma sensu siedzieć w zamku i myślę, że... Wow, trafiłem na jego jakiś oddział, to jest zasadzka ogólnie, na razie się wycofamy. No bo no, to jest jakiś tam pierdołowaty oddział, który akurat dużo zrobić nie może, ale ze względu na to, że trafiliśmy na niego jako zasadzka, to oczywiście coś tam jednak zrobić może. Wiem, że to śmiesznie zabrzmiało, ale dobra. Do przetrenowania. Oddział kawalerii do tego armii. O, i pięknie kolejne możliwości werbunkowe. O to kurczę chodzi. No Paryż Paryżem, no. Nic za bardzo interesującego. Zdałoby się naprawdę zrekrutować trochę jedną z tych trochę armii. Oj, zdałoby się naprawdę. Mamy dużo pieniędzy, więc możemy sobie na to pozwolić. A, o, tutaj możemy, jak ładnie. Nawet tych rycerzy, oni są cholernie drodzy, ale niech będą i oni nawet. Tych szpiegów potrzebujemy tutaj naprawdę sporo. I znowu musiałbym walczyć z panem na moście. Niezbyt interesująca oferta. Przejdziemy sobie tędy. Po prostu... O, dyplomatę mam, jak ładny. Ale nie może się wydostać z miasta, to już nieładnie. Co powiesz na to, że na przykład wyszedłbym i wypowiedział ci bitwę i walczylibyśmy jeden na jednego. I tak, w kawalerii wygrałbym. W piechocie... Z piechotą też bym wygrał. Tą bitwę będzie można rozegrać sobie w sumie. Nie wiem, jak stoimy z czasem. To było 5 minut plus bitwa. No powiedzmy, że tymczasem pewnie nie stoimy za dobrze. Więc tak, ja wyjdę. Rozbiję mu tą armię, która mnie tutaj atakuje. A ta to już jest oczywiście kolejna armia, która będzie szła po prostu rozbijać tę jego armię. No gdy uda nam się po prostu to zrobić, czyli rozbić tych panów, to tak naprawdę dobrym posunięciem będzie cofnięcie tej armii, zostawienie tej armii tutaj, już po rozbiciu ich wszystkich, cofnięcie do Staufen, tych lepszych, tą pierwszą armię. Faktyczne stworzenie z tej pierwszej armii takiej, jaką chcę, czyli mniej oddziałów dystansowych, więcej oddziałów do walki w zwarciu, dwa te potężne oddziały kawalerii, żebym mógł je równomiernie po bokach rozłożyć.
No i oczywiście w międzyczasie chcę tą armią tutaj zająć tą osadę, a powiem wam szczerze, że myślę także nad tym, żeby po prostu tą armię wyposażyć w te jednostki znajdujące się tutaj. Zobaczcie, raz, dwa, trzy, cztery dodatkowe i puścić ich tędy północą po prostu i na przykład zaatakować Hamburg. To już kolejna bardzo potężna twierdza. Ale okej, to jest takie tylko moje mniemanie. Na razie oczywiście też zbieramy armię tutaj na południu, no ale myślę, że tutaj się obronimy. Nie powinno być jakoś coś złego. Kończymy turę. <clears throat>
Splitting the troops.
Ja wiem, że tam mnie oblega, miałem wyjść i go rozbić w tej bitwie, ale to zaraz zobaczymy, czy on przypadkiem czegoś nie zrobi. Chociaż w sumie niepotrzebnie kliknąłem tą turę, bo tak jakoś się zapomniałem. Może zebrać armię. O, albo na przykład tutaj coś wysłać. No też tak może. No właśnie, mógł sobie tam armię po prostu ulepszyć, prawda, prawda. O, i tutaj widzę, że doszedł z wsparciem, a ładnie teraz wpadł tak naprawdę jakby w moją zasadzkę. Spoko, nie ma problemu. Ze względu na to, że mówię, no nie wiem jak tam z czasem stoję, więc będę zaraz po prostu odcinek kończył. Niestety stopera sobie nie ustawiłem, ponieważ telefon mi się ładuje gdzieś w innym miejscu pokoju. Nie chcę tak odłączać, podłączać co chwila go. Słaby generał po prostu, nie potrzebuję, no nieważne jaka byłaby sytuacja polityczna mojego kraju, ja potrzebuję, jeśli już generałów, to utalentowanych. Dobrze. Jak stoimy z jednostkami? Dobra, was rozwiążę. 3 i 3, no 6, to nie jest źle. Raz, dwa, trzy oddziały tej kawalerii. Jeden oddział tego typu. Dwa oddziały T, dwa oddziały T, dwa oddziały T, jeden oddział T. 7 oddziałów takiej piechoty. Takiej faktycznej, dobrej piechoty. Wiecie czego potrzebuję? Szpiega. W tym miejscu. I powiem wam szczerze, że nie mam możliwości rekrutacji szpiega, a jaka szkoda. A cóż to są za jednostki, przyjacielu? Nie przypominam, żebym sobie wydawał ci pozwolenie na wkroczenie tego typu armiami tutaj na moje tereny, ale... No, rozumiesz, o co chodzi. To może być zły znak. Mam nadzieję, że nie jest. Okej, no rozbicie tej armii to zaraz się tym zajmiemy. No ta armia imperialna też jest taka no, na rozbicie, powiedzmy sobie szczerze.
Prawda jest taka, że nawet ta armia tak naprawdę pretenduje do... Naprawdę, wycofać te dwa oddziały tutaj.
By your will, Seigneur.
Dać te dwa oddziały.
Combining your forces, Seigneur.
Tutaj 3,
Orders.
Naprawdę, może po prostu na razie zmniejszmy ilość kawalerii, dajmy troszkę więcej piechoty. I zobaczcie, że to już jest naprawdę potężna armia. No, aż uciekli na drugą stronę po prostu, no. Nie chcę mi się ciebie gonić, dlatego nie będę tego robił. Po prostu sobie wyjdę. A tutaj rozegramy bitwę. Rozegramy bitwę, odeprzemy tych panów. Zaraz. A potem trzeba będzie się zająć po prostu tymi armiami, ale myślę, że ta już jest na tyle potężna, że da sobie radę. W tym miejscu brak możliwości rekrutacji tak naprawdę czegoś ciekawszego, czegoś potężniejszego. Gdzie mam jakiegoś agenta, żeby mi pokazał, czy tutaj czegoś nie ma. No jest, no, tych armii jest strasznie dużo tutaj. One są naszym głównym problemem, głównym zmartwieniem, że ich jest aż tyle. O, dyplomatę mogę tutaj w kolonii, czemu nie? No i dobrze, no teraz zaraz kolejne bitwy to już akurat rozegram sobie w kolejnym odcinku, żeby, mówię, nie zaczynać, nic takiego nie robić. W tym miejscu tylko mam nadzieję, że Anglia mnie nie zdradzi. Jeśli tego nie zrobi, to powinno być ok. Co tu robi? Co tu robi Sycylia? Z tego co pamiętam, to z Sycylią raczej miałem takie ok stosunki. Wolałbym, żeby się teraz wszyscy na mnie nie rzucili. Dobra, zapisałem sobie grę. Francja, odcinek 17. No i kończymy. Dobra, dzięki serdeczne za uwagę. <laughs> Jezus, co ja powiedziałem. O, tu mogę zrekrutować jeszcze sobie. Aż teraz zapiszę dopiero grę. Widzicie, ja zapomniałbym na przykład i czemu i po co. Dobra, dzięki serdeczne za uwagę. Trzymać się. Mówił dla was Radek. Bye, bye.